To jest pierwsza zagraniczna wizyta prezydenta i od razu jedzie do największego goryla, prawda?
Goryla.
No, wie pan, to tak, zawsze jest pytanie, gdzie goryl śpi?
Chodzi o siłę.
Tam, gdzie ma ochotę, prawda? Duży goryl. No więc jedzie do najpotężniejszego przywódcy najpotężniejszego państwa na świecie. I on musi mieć świadomość, że łatwo wtedy wejść na minę jakąś, że warto zrobić coś dziwnego, co zepsuje jego stosunki z prezydentem amerykańskim albo wpędzi Polskę w jakieś kłopoty, więc mam nadzieję, że będzie bardzo ostrożny i wierzę w to, że będzie bardzo ostrożny. Prezydent jest historykiem. No, nie ma obycia z polityką zagraniczną żadnego. To, że on się spotykał gdzieś w Afryce z jakimiś tam w sprawach, nie wiem, promocji tego czy tamtego, to tak, proszę bardzo, ale to jest naprawdę już, to jest spacer na linię. Łatwo spaść.